Kolejny test marki, tym razem pod lupę bierzemy Wermisi. Bambusowa wiskoza, bardzo fajnie. To jest chyba sukienka. Taka czarna, zwykła, prosta. Może to jest spódnica? To chyba jest spódnica, wiecie? Nie wiem, jak w tej bluzce chodzić. To, co mi się nie podoba, to są te wykończenia, że jednak mamy tutaj materiał taki dzianinowy, zwykłe przeszycia. Nie jestem jak na razie największą fanką tych ubrań, które mierzę. Wykończenia tych rękawów to jest po prostu ucięty materiał. No moim zdaniem to nie jest zbyt estetyczne, ale te wycięcia, no ja ich kurczę niestety nie rozumiem. Powiem wam, że te ubrania są, stwierdzam to z bólem, niepraktyczne. I uważam jak na razie, że są to ubrania do zdjęć. Ja sobie nie wyobrażam wyjść tak na miasto, bo po prostu mam wrażenie, że ktoś by mnie porwał i nie będę mówić, co mógłby ze mną zrobić. W zasadzie to pierwsza rzecz, która mierzę, która mi zasłania całe pośladki. Kurczę, nie powinnam się śmiać, no ale to wygląda źle. To chyba nie powinno tak wyglądać.